Przed samym Zgorzelcem zatrzymałem się na stacji P P, żeby zrobić szybkie pranie. A w tym czasie zamierzam zwiedzać. Zaczynam od Domu Kultury, który był nazywany Górnołużycką Halą Chwały. Budynek powstał jako pomnik patriotyzmu i pamięci dwóch niemieckich cesarzy, Wilhelma pierwszego i Fryderyka trzeciego, pierwszych cesarzy Zjednoczonych Niemiec. Jego wnętrza robią wrażenie. Jego budowa została sfinansowana z dobrowolnych składek lokalnej ludności i rozpoczęła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Szybko muszę wracać, żeby przerzucić rzeczy do suszarki i mam czterdzieści minut. Co robię w tym czasie? Uzupełniam wodę. Woda jest podstawą, no i oczywiście trzeba by coś zjeść. Wybór tutaj jest spory, ale najważniejsza dla mnie będzie kawa. Bez kawy dalej nie pojadę. Porcje są dosyć duże, więc będę miał siłę, żeby dla Was przygotowywać kolejne trasy i filmiki. A tu jeszcze wjechał deserek. Także do zobaczenia gdzieś na trasie.